Grzegorz Braun, kandydat na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, odwiedził Tarnobrzeg w Tarnobrzeskim Domu Kultury. Do licznie przybyłych słuchaczy mówił o swojej wizji niepodległej Polski. Hasło przyświecające jego kampanii brzmi: Tu jest Polska. Grzegorz Braun, poseł do Parlamentu Europejskiego, prezes Konfederacji Korony Polskiej, w miniony weekend odwiedził Podkarpacie, spotkał się między innymi z mieszkańcami Krosna, Mielca, Rzeszowa i Stalowej Woli, nie ominął Tarnobrzega. Podczas spotkań, które prowadzi w ramach kampanii wyborczej, zachęca Polaków do, jak sam mówi, odzyskania niepodległości.
Brak niepodległości bardzo wiele nas kosztuje. Kosztuje dosłownie i w przenośni. Kosztuje w rachunkach za prąd, w podatkach, które płacimy nie tylko na rzecz Warszawy, ale i na rzecz Brukseli. I już nie tylko Warszawa, ale i Bruksela zadłuża nas na kolejne pokolenia. Ot na przykład ta Tarcza Wschód. O co chodzi? Chodzi tak naprawdę o pieniądze z polskich kieszeni na niemiecką zbrojeniówkę, która na koniec jeszcze uzbroi banderowców, których już mamy na karku. No i to nie jest niepodległość, jeśli o naszym życiu decydują zagraniczne rządy i ambasady.
Kandydat na prezydenta zadeklarował wyborcom między innymi, że nie wyśle Polaków na wojnę z Ukrainą, a także, że odrzuci roszczenia żydowskie, podobnie jak pakt migracyjny.
Jeżeli pojawią się w tej okolicy, a pojawią się uchodźcy, nachodźcy, migranci, subsaharyjscy inżynierowie z nożami w zębach, to życie także i tu, w Tarnobrzegu, zmieni się nieodwracalnie. Deklaruję, ja się na to nie zgodzę. Nie będzie żadnych centrów integracji cudzoziemców, jeśli już to deportacji, repatriacji. Odrzucę Zielony Ład, odrzucę niebieski, tęczowy ład. Nie będą zboczeńcy uczyć naszych dzieci tolerancji, ani Żydzi, Niemcy wykładać naszym dzieciom naszej historii. Bo jak to się kończy? No kończy się tym, że pani minister z Warszawy mówi o tym, że polscy naziści budowali obozy zagłady.
Na spotkanie przyszło wielu mieszkańców Tarnobrzega. Spora część, nie mieszcząc się w sali kameralnej Tarnobrzeskiego Domu Kultury, stała w holu i stamtąd przysłuchiwała się deklaracjom kandydata na prezydenta. Wystąpienie prezesa Konfederacji Korony Polskiej poprzedziły mowy osób mocno związanych z jego środowiskiem, w tym działaczki społecznej z naszego regionu Karoliny Pikuły oraz posła Konfederacji Korony Polskiej Romana Fritza. Grzegorz Braun był trzecim kandydatem na prezydenta R P tuż po Sławomirze Mentzenie i Adrianie Zandbergu, który odwiedził Tarnobrzeg.